O, siemanko, z tej strony Michał Słomski. Bardziej mogę być kojarzony właśnie pod ksywką, stąd też to przywitanie. O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj ponownie dzienny vlog. Co ten tata przestawia? Zobaczcie, co tutaj się za skarby znalazły. E, siewnik do buraków Gama. Niestety, ale chyba będzie musiał być użyty od sąsiada. Niestety e, zabrało sporo piachu. E, no i przysypało nam trochę buraków. Może wyjdą, jeszcze dajemy szansę, także no nie mówię, że nie. E, obecnie porządki w stodole, e, po sprzedaży jęczmienia, przestawianie, ustawianie jakieś tam belki, e, tematy e, takie na szybkości. A ja dzisiaj lecę z poprawką na dwuliścienne w pszenicy sianej po burakach, Mustangiem Forte w dawce jednego litra, a więcej może parę słów o samym zabiegu już na polu. No i kilka prac, dzisiaj będzie kilka tematów we vlogu do poruszenia. Ja śmigam na kolejne pole, a szefu walczy z towarkiem. Troszkę się kupa rozwlekła, a niezastąpione merlo. Podrzuca, pryzmuje na rancie pola, żeby pszeniczkę nie gnieść, żeby nie wychodziło to nie wiadomo ile na pole. No i elegancko. To jeszcze trochę pewnie ten tył. A jadę dalej działać. O, trochę do sąsiada poszło. O, zobaczcie, to jest ta pszeniczka siana po burakach w późnym terminie. To jest to pole doświadczalne, na które poszedł obornik kurzy. No i nie planuję tutaj żadnego dodatkowego nawożenia, jak widać, tętni życiem. No i poprawiamy chwasty. Na jesieni jechałem tutaj tylko i wyłącznie ekspertem, żeby zwalczyć miotłę, także dzisiaj leci Mustang Forte w dawce jednego litra. Mamy tam trzy substancje aktywne, dwa cztery D, aminopyralit i florasulam. Także kompleksowo dwuliścienne położymy. Jakieś tam pojedyncze rzepaczki, które dostały, ale, ale w pełni zwalczone nie zostały. No bajecznie to wygląda. To jest jedno z pól, które siałem jako e, swoje e, już na nawigacji. Pszeniczka, pomimo tego, że z późnego terminu, ma już po trzy rozkrzewienia. Boję się, że będzie miała za dużo, no ale lepiej za dużo, jak za mało. Tylko wody, wody, jeszcze raz wody.
No cóż to za piękne kurki my tu mamy. Tak wygląda dwumiesięczna młodzież z pierwszych lęgów. Jak widzicie, oswojone. Sileczka zagląda. Tutaj starsze towarzystwo. No i jeszcze jedna partia kurek z tego drugiego lęgu, gdzie jest osiemdziesiąt sztuk. Jest tu Eweliny. No i myślę, że za jakiś tydzień, półtorej przyjedzie. Piękne są tutaj ruda sileczka, arukanik z wąsami. Głównie silki, arukany, araukany, arukany. Tam w środku jeszcze jest tutaj czterdzieści sztuk. Nie wiem, co ja z tym zrobię, aż tyle. Przesadziłem trochę z tymi lęgami, ale to bardzo wciąga. Pięknie, tak. O, fura robocza w końcu ożyła. Po trzymiesięcznym przestoju. Passat był głównym koniem roboczym. Co było, majster? Paliwo.
Zamknięty wężyk i paliwo nie ciągnął w powietrze.
A, widzisz.
Nie chciał zatrzeć.
Będzie czym na pole jeździć.
Nie tego już można było i no też tak.
Twardy, nie?
No, suchy jest, a tamten był tu cały był świętany.
Gdzie ten słomek jest? Gdzie ten słomek? Słuchajcie, mała tutaj przysługa dla znajomego. Na pewno kojarzycie. Szkółki drzew i krzewów niedźwiedź, bardzo ładne drzewka. E, nieraz tutaj po sąsiedzku e, trochę pomagam. E, no i dzisiaj właśnie zabieg w, nie wiem, tujach, cisach. Nie wiem, co to tam są za, za drzewka. E, do opryskania dzisiaj bodajże pięćdziesiąt hektarów, także jest co robić powolutku, trzeba uważać, niektóre drzewka wysokie, no ale e, najważniejsze, że nie ma wiatru, bo belka dość wysoko musi iść nad tymi krzadyrkami. No i powoli, powoli do przodu. No, ćwikła zaczyna wychodzić, Wielka Sobota dzisiaj, także jest dobrze. Miejscami może odrobinę przyklepana, ale większość sobie poradzi. Tutaj też jest kolejna. W miarę równe odstępy. Także jest nadzieja. Jaka ta wiosna jest piękna, jak to wszystko budzi się do życia. Zobaczcie, piękne kwiatki, piękny staw. Tutaj też sporo kwiatków. W tle golfik, coś tam problem z ładowaniem po długim postoju. No i wiosna, tak? Wiosna to jest to, żeby tylko chciało coś więcej popadać. I co tu przyszło do mnie? Koteł, nie? Następny się przylepa robi? Nie, już nie chcę przylepy, bo po Pioterze wolę się nie przyzwyczajać do, do zwierzyny. Pięknie jest.
O, słuchajcie, lecimy z zabiegiem do glebówki w burakach cukrowych. E, pięknie popadało, siedem i pół litra, pierwszy większy opad od e, lutego, także no warunki na tego typu zabieg e, pierwsza klasa. Wprawdzie troszkę wieje, e, kropi, ale to e, nawet na plus. E, lecimy dwa litry Gold X Titan na hektar. No i niech sobie tutaj e, buraczki wschodzą, już pierwsze sztuki są na wierzchu. E, dobrze to wygląda. No i do glebóweczka siada, na parę dni będzie spokój. No i za, za chwilę będziemy myśleć o, o chwastach dalej. No, rzeźnik chociaż mały, to musi wleźć na najwyższy punkt obserwacyjny na podwórku i pilnować, nie? I gryźć gości wszystkich, tak? Rzeźnik, ty jesteś apacz, nie? O, zestaw Mateusza super się sprawdził. Buraczki cukrowe na wierzchu. Tutaj gdzieś też widziałem dupkę wychodzi. Może źle widziałem. No, dopiero wschodzą, tak? Kwestia, kwestia chwili i będą wszystkie, tak?
Ciepła, temperatury, ciepełko jest.
Tutaj, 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 tutaj. Także jest super. Słuchajcie, pytanie do użytkowników deszczowni. Jakie pompy na wałek W O M, jakich producentów, mowa o nowych, byście polecili do tej oto deszczowni sto dziesięć wąż, żeby to było w miarę wydajne. Gdzieś tam na dwóch polach jakieś tam stawki są. Może można by to wykorzystać tak w kryzysowych momentach i coś tam z tych stawków pobrać, chociaż to nie wiadomo na ile to starczy, tak jak naprawdę przeliczymy ile tej wody, ile metrów wody na hektar trzeba dać, żeby dostarczyć trzydzieści milimetrów, to ten staw naprawdę musi być duży. No ale zapobiegawczo gdzieś tam, chociaż wiadomo, chociaż hektar może najdzie, coś tam zawsze można powalczyć. No jak widzicie, pyra jeszcze we workach. E, planuję sadzenie na ten tydzień po świętach, pewnie bardziej pod koniec tygodnia. Ziemia jeszcze zimna. E, wprawdzie no pewnie nic by im się nie stało, ale też nie wiadomo ile do posadzenia nie ma. E, kiełki śpią, także nie ma tutaj jakiejś spiny. E, zestaw praktycznie gotowy. Będziemy działać. A jak u Was? Pytanie do doświadczonych plantatorów. O, COVID przyszedł. Do doświadczonych plantatorów, co bliżej terminu wysiewu kukurydzy, nie? Lepiej w ciepłą glebę, szybciej ten ziemniak wyjdzie, mniej problemu z rizoktonią. Czy już macie posadzone? No w tym roku odpuściliśmy temat wczesnego podprzykrycia, powiedzmy z braku e, czasu, tak? Za dużo innych tematów jest. No, kicia.
No i tak, Wielka Sobota, sprzęty stoją, dzisiaj wolne, nic tam nie działamy, nie ma za bardzo warunków na jakieś tam zabiegi. Dalbo przygotowane pod kukurydzę, czeka na uprawę. Kun nadal na sprzedanie, jakby ktoś jeszcze nie widział. No i chciałbym Wam złożyć, jak właśnie dzisiaj niedziela świąteczna, chciałbym Wam złożyć najlepsze życzenia z okazji świąt Wielkiej Nocy, przede wszystkim błogosławieństwa Bożego, tak po katolicku, tak, to są dla nas katolików najważniejsze święta. No i wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrówka, bo tego trzeba życzyć e, zawsze. Także zdrowych, wesołych świąt Wielkiej Nocy, no i mokrego dyngusa w poniedziałek, żeby powodzenie było.